Stąd moja propozycja, żeby zaprosić moich dwóch kontrkandydatów, którzy znaleźli się w drugiej turze, do rozmowy. W trakcie tej naszej rozmowy, oczywiście, że jeżeli się na nią zgodzicie, dam wam do podpisania deklarację, która wydaje mi się bardzo ważna dla moich wyborców, dotycząca tego, czego się zobowiążecie potem, jeżeli już wygracie te wybory. Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku programu MENTZEN GRILLUJE Ekstra. Wprowadzenie Nowego Ładu przez Mateusza Morawieckiego było błędem, tak czy nie?
Tak.
Kaczyński pomylił się, twierdząc, że odrzucenie Europejskiego Zielonego Ładu oznaczałoby ustawienie się na marginesie. To plan, w który warto uczestniczyć.
Zielony Ład jest zły.
Oczywiście.
Jeśli, bo pan czyta cytaty, no ja się odnoszę do cytatów, tak.
To są cytaty. To są cytaty.
Nie znam ich prawdziwości, odnoszę się do tego, co pan doktor czytał. Tak.
To są prawdziwe, nie jesteśmy w TVN-ie. Znaczy, widzimy się w TVN-ie, ale nie TVN to organizuje. Dobrą decyzją rządu PiSu było przyjęcie 366 tysięcy islamskich i afrykańskich imigrantów w latach 2018-2022.
Przyjęcie islamskich imigrantów jest zawsze złe.
To był błąd, że Jarosław Kaczyński forsował piątkę przeciwko rolnikom, zwaną piątką dla zwierząt.
Nie dla piątki dla zwierząt.
Czyli mogę liczyć tutaj, to będzie bardzo ważny gest dla naszych wyborców.
Okej. Zgadza się, tak.
Nie ma żadnego drobnego druczku.
Tak jest.
Bardzo pokażę naszym widzom.
Dziękuję.
Doszło do podpisania deklaracji toruńskiej. Mamy to. Bardzo panu, naprawdę szczerze bardzo panu za to dziękuję.
Dziękuję, panie doktorze.
Te punkty są bardzo ważne dla moich wyborców. Jestem przekonany, że moi wyborcy to docenią.